On już został napomniany przez sędziego Wiśniowskiego. Sałamaj wprost pod nogi dobrze ustawionego Frączka, który wydaje się, że był faulowany, ale milczy gwizdek arbitra. Jeszcze Szywacz, Kaczówka w polu karnym. Jest bramka dla Wisły. I są też kontrowersje, ale sędzia Sebastian Wiśniowski pozostaje niewzruszony na te protesty. Wisła cieszy się z pierwszej bramki w 36 minucie.
Ogromne pretensje LKS-u Jawiszowice. Wiślacy nic sobie z tego nie robią i to oczywiste. Natomiast, o właśnie, oglądamy powtórkę. No to chyba rzeczywiście faulu nie było, na to wygląda. Strzelał Szywacz, było zagranie ręką Radomskiego. Arbiter pokazał, że gramy dalej. Piłka spada pod nogi Kaczówki. No a ten pakuje futbolówkę do... Zimon. Prostopadle. Zostawiona piłka, Kaczówka ponownie, szef mierzy w okienko bramki i to jest 2-0.
Ależ bramka Wiktora Szywacza, co za trafienie! To jest specjalista od pięknych bramek. Trafiał w meczu z Watrą, trafiał w meczu z Dalinem i robi to z wiceliderem. Wiktor Szywacz zrobił to doskonale. Ależ gol, ależ wykończenie. Pięknie zrobił to Wiktor Szywacz, poradził sobie z jednym, drugim rywalem, uderzył technicznie, nie dając szans Artiomowi Hamelcres. Niewiadomski. Kutwa, Zimon, bardzo dobrze do Szywacza. Wiśniewski otrzymał fantastyczne podanie od Szywacza. Wiśniewski w sytuacji sam na sam. Wiśniewski z trzecim trafieniem dla Wisły w tym spotkaniu. Wiktor Szywacz dorzuca do bramki asystę. Świetna zespołowa akcja Wisły 2 Kraków, uwieńczona trafieniem Kuby Wiśniewskiego.
Wisła wydaje się, że zamyka rywalizację w tym meczu. Oglądamy kapitalne podanie Wiktora Szywacza i między nogami Hamelki posyła piłkę do bramki.